Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i na początek mam dla Was pikowany bezrękawnik. Ma bardzo ładny taki kremowy kolor, do tego podoba mi się w nim to, że jest taki dłuższy, ma on też kaptur i z przodu dwie kieszonki, więc duży plus. Idealnie sprawdzi się na jesień. Kosztuje on sześćdziesiąt złotych, a największy rozmiar to L. Kochani, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przegląd ubrań i będę miała dla Was sweterkową sukienkę i świetny komplet. Oprócz tego cudne sweterki, nową torebkę i ciekawe spodnie wyjściowe. Hitem odcinka będą bluzy i dresy. Nie zabraknie też wyprzedaży i perełek dla panów. Więc kochani, oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki. Zaczynamy sobie od cudnego kompletu. Mamy tutaj bluzeczkę oraz spódnicę. Bluzeczka jest z krótkim rękawem, ale nie nadaje się na lato, ponieważ jest wykonana z takiego grubego materiału. Do tego mamy tutaj bardzo ładny kremowy kolor. Kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych, a największy rozmiar mamy tutaj X L. Spódnica jest wykonana z tego samego materiału i pomimo, że ten materiał jest dosyć gruby, to ładnie się układa. Jest ona taka prosta, lekko rozszerzana. Kosztuje czterdzieści złotych, a największy rozmiar mamy podwójną X L-kę. Powiem Wam, że ten komplet bardzo mi się podoba, świetnie będzie pasował do jesiennych stylizacji i ja bym sobie pod tą bluzeczkę ubrała taki biały, obcisły golf z długim rękawem, wydaje mi się, że świetnie by pasował. A teraz, kochani, mój hit odcinka i jest to sweterkowa sukienka, która dosłownie wygląda jak taki za długi sweter. Jest ona kremowa w takie czarne paseczki, kosztuje sześćdziesiąt złotych, a największy rozmiar mamy tutaj X L. Podoba mi się w niej to, że ona ma takie za długie rękawy, ponieważ te mankiety ma dwa razy dłuższe niż przy takich klasycznych sweterkach. Do tego ma bardzo ładny kolor. A teraz przejdziemy sobie do tego drugiego Pepco i na początek mam dla Was bluzeczkę z długim rękawem. Jest ona w kolorze czarnym, do tego jest takie delikatne paseczki. Podoba mi się też to, że na ramionach ma przyszytą taką falbankę, fajnie to wygląda. Trochę to przypomina mi klimat Wednesday, no a teraz wszyscy czekają na nowy sezon. Kosztuje ona trzydzieści złotych, a największy rozmiar to podwójna X L. Obok mamy takie klasyczne dżinsy, mają fajny jasny kolor, do tego są powycierane i zwężane. Kosztują one sześćdziesiąt złotych, a największy rozmiar u mnie to czterdzieści cztery.
Bardzo mi się też spodobała ta torebka, ona jest wykonana z takiego materiału a la skóra, do tego na przodzie ma taki ładny wzorek, nie jest za duża, a mamy tutaj dwie kieszonki, do tego jest kremowa i ma złote dodatki, fajne są też te frędzelki, które mamy przy zamku, kosztuje ona trzydzieści pięć złotych. A teraz mam dla Was nowy sweter, który jest biały w takie czarne, delikatne paseczki. Ma on też spory dekolt jak na sweter i do tego jest on jeszcze tak na zakładkę, fajnie to wygląda. Kosztuje trzydzieści złotych, a największy rozmiar to podwójna X L. A teraz mam dla Was ciekawe spodnie, które są szare w takie delikatne paseczki. No one wyglądają jak takie spodnie wyjściowe, ale są ciekawie uszyte, ponieważ góra to takie typowe spodnie dresowe, do tego mają one prosty krój i są takie szerokie, przewiewne. No powiem Wam, że ciekawie to wygląda. Z przodu mamy dwie kieszonki, kosztują one sześćdziesiąt złotych i największy rozmiar u mnie to czterdzieści cztery. Obok mamy koszulę, która idealnie pasuje do tych spodni, ponieważ spodnie są szare w białe paseczki, a koszula jest biała w szare paseczki. Jest ona z długim rękawem, do tego ma taki klasyczny krój, kosztuje czterdzieści złotych, a największy rozmiar to czterdzieści cztery. A teraz kolejna perełka w paseczki, tym razem jest to bluza. Jest ona biała w czarne paseczki. Do tego ma krój takiej bluzy lat dziewięćdziesiątych. Mamy tutaj taki a la golf, który jest rozpinany. Ja osobiście bardzo lubię takie bluzy, więc fajnie, że wróciły. Kosztuje ona pięćdziesiąt złotych, a największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L. A teraz, kochani, hit internetu. Do mnie do Pepco w końcu dojechał ten szary dres. I na początek mamy spodnie, które mają taki prosty krój i co najważniejsze, nie są na dole zwężane. Dla mnie jest to duży plus, ponieważ ja lubię takie właśnie proste dresy niż takie zwężane, a jednak te zwężane częściej się pojawiają. Do tego mają one tutaj na środku taką ozdobę, jakby były na lewą stronę. Kosztują one czterdzieści pięć złotych, największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L i jeszcze z przodu mają dwie kieszonki. Do nich do kompletu mamy oczywiście bluzę, która jest uszyta z tego samego materiału i tak samo jak ta w paseczki, ona też ma tutaj ten zamek, czyli znowu mamy ten klimat lat dziewięćdziesiątych. Bluza jest droższa, bo kosztuje pięćdziesiąt złotych, ale też największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L.
Ja osobiście bardzo dużo pozytywnych opinii słyszałam na temat tych dresów i w sumie nie zawiodłam się, ponieważ materiał wygląda naprawdę porządnie, są świetnie wykonane. Do tego one są z firmy Bekin, a jak mnie oglądacie od jakiegoś czasu, to wiecie, że mój Krzysiek bardzo lubi tą firmę. Kilka rzeczy sobie w Pepco z tej firmy kupił i zawsze był zadowolony. Pojawiły się też nowe takie materiałowe komplety i mamy tutaj bluzkę z krótkim rękawem, która jest dosyć krótka jak na taki zwykły t-shirt. Jest ona też bardzo miła w dotyku, kosztuje dwadzieścia pięć złotych, największy rozmiar mamy podwójną X L-kę. Dostępną tą bluzkę mamy też w dwóch kolorach. Tutaj mamy taki ciemny grafitowy i powiem Wam, że ten kolor bardzo mi się podoba, ale obok mamy jeszcze brązową i to jest taka mleczna czekolada. Do kompletu do tych bluzeczek mamy długie spodnie, które mają taki prosty krój, do tego są takie szerokie, przewiewne. One są uszyte z tego samego materiału co te bluzeczki, też mamy dostępne je w kolorze grafitowym albo tym czekoladowym. Jedyne co mogę się przyczepić, to one nie mają tutaj kieszeni, moim zdaniem to jest jednak duży minus, ale wyglądają na wygodne. Kosztują czterdzieści złotych, największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. I takie komplety Wam się idealnie sprawdzą do ćwiczeń, na spacer albo żeby sobie wygodnie posiedzieć w domu. Obok popatrzcie, jaką znalazłam perełkę. Mamy taką grafitową tunikę, która jest dosyć szeroka, taka przewiewna. Do tego ma krótki rękaw, który jest tak lekko podwinięty. Kosztuje ona tylko piętnaście złotych, a największy rozmiar to podwójna X L-ka. A obok kolejna nowość na torebkach i tym razem pojawił się nowy plecak, który jest wykonany z takiego materiału a la skóra. Do tego podoba mi się, że on z przodu ma taką klapę i takie ładne złote zapięcie. Jest on w kolorze czarnym, do tego ma złote dodatki. Kosztuje czterdzieści pięć złotych i jest nawet spory. Oczywiście nie mogło zabraknąć też nowości na tych t-shirtach i tym razem na różowym tle mamy takiego kwiatuszka. Ona kosztuje oczywiście dwanaście złotych i największy rozmiar to podwójna X L-ka.
A teraz kilka perełek, które znalazłam z wyprzedaży i kochani, sporo mamy przecenionych sukienek. Na przykład tutaj mamy tę z kolekcji arbuzowej. Ta mi się podoba, ona jest na ramionczkach, do tego na dole ma taką falbankę. Kosztuje teraz dwadzieścia pięć złotych i tak dla przypomnienia ten materiał to sto procent wiskozy. Z tej kolekcji mamy też sukienkę z krótkim rękawem, która ma tak wycięte plecy i mamy takie paseczki, fajnie to wygląda. Ona teraz kosztuje dwadzieścia pięć złotych i też materiał to sto procent wiskozy. Oczywiście też wszystkie rzeczy na plaży są przecenione i oprócz stroi kąpielowych mamy na przykład tutaj tunikę plażową. Bardzo ładny taki jasny różowy kolor, do tego delikatny materiał, sto procent wiskozy i ona teraz kosztuje tylko dwanaście złotych. Przecenione są też te niektóre kolorowe t-shirty, na przykład tutaj mamy ten kremowy z rogalikami, który kosztuje teraz tylko osiem złotych. Oczywiście nie mogło zabraknąć też nowości dla panów i tutaj mamy nową piżamkę, która jest w kolorze granatowym. Mamy tutaj bluzkę z krótkim rękawem, która ma kieszonkę w kratę i do kompletu mamy krótkie spodenki, które też są w kratę. Kosztuje ona trzydzieści złotych, a największy rozmiar to podwójna X L. Obok mamy fajną bluzkę z krótkim rękawem, która jest w kolorze beżowym. Do tego ma taki napis Trip Weekend On, czyli włączamy tryb weekendowy. Świetnie się nadaje na prezent. Kosztuje ona siedemnaście złotych, a największy rozmiar to podwójna X L. Dla panów też znalazłam perełkę z wyprzedaży i jest to koszula z długim rękawem w taką delikatną kratę. Ma taki klasyczny krój, kosztuje teraz dwadzieścia siedem złotych, a największy rozmiar to podwójna X L. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na wczorajszy przegląd z Pepco, gdzie mieliśmy takie perełki jak maselniczka w kształcie dyni, półeczka na kubeczki. Było też sporo nowości do łazienki, pojawiły się nowe dywaniki oraz pojemniczki do przechowywania. Więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.